Tu Twoja bajkowa ciocia Lila. Obejrzyj moją bajkę. Opowieść pierwsza. Wielkie marzenie Amarantka. Dawno, dawno temu w sercu małego miasteczka stał sobie pewien szczególny sklepik. Nie był to sklep z rzeczami codziennymi. O nie! To była pasmanteria Zielona Agrafka. Miejsce pełne magii, barw i miękkich szelestów tkanin. Już od progu unosił się zapach starej, drewnianej podłogi, która opowiadała historię każdego kroku, każdego stuknięcia obcasa i każdego dziecięcego podskoku z zachwytu. Właścicielką tej zaczarowanej pasmanterii była pani Janka. Kobieta o ciepłych oczach i dłoniach, które potrafiły zszyć nawet najbardziej potargany dzień. Miała siwe włosy spięte w kok i zawsze nosiła fartuszek ozdobiony haftowanym słonecznikiem. Ludzie mówili, że zna wszystkie kolory świata, a niektórzy szeptali, że potrafi nawet rozmawiać z guzikami. W zielonej agrafce na półkach leżały guziki jak z baśni. Małe i duże, okrągłe i kwadratowe, z motylami, z gwiazdami, ze światełkiem w środku. Były wstążki, które tańczyły na wietrze, nici cienkie jak pajęczyny i koraliki, które błyszczały jak krople rosy. Gdy tylko się tam weszło, miało się wrażenie, że czas zwalnia, a serce bije nieco weselej. Pewnego dnia, gdy poranek pachniał herbatą z malinami, Janka przyniosła do sklepu dużą torbę z guzikami. Gdy ją otworzyła, wśród wielu kolorowych towarzyszy dostrzegła jego, wyjątkowego, dużego, lśniącego, amarantowego guzika.
Jego kolor był głęboki i miękki jak aksamit. Lśnił niczym rubin w promieniach zachodzącego słońca. Janka aż westchnęła z zachwytu. Ty jesteś szczególny, powiedziała cicho i z miłością położyła go na półce wśród innych amarantowych guzików. Ale nawet wśród swoich braci wyróżniał się blaskiem i duszą. Amarantowy guzik był inny niż wszystkie. Miał wielkie serce i jeszcze większe marzenia. Nie chciał całe życie leżeć na półce, nawet w tak pięknym miejscu. Śnił o przygodach, o dalekich krainach, o tym, by pewnego dnia stać się częścią czegoś większego. Może płaszcza podróżnika, może torby artysty, a może kieszeni dziecka, które wszędzie widzi czary. Choć codziennie bawił się z koleżankami wstążkami i kolegami nićmi, choć kochał szelest pudełek i skrzypienie podłogi, jego serce tęskniło za nieznanym. Ilekroć ktoś wchodził do pasmanterii, on prostował się dumnie i lśnił, najpiękniej jak umiał. Robił to wszystko, by zostać dostrzeżonym, ale bywało, że z wrażenia aż zzieleniał. I wtedy to nie on, a jego spokojniejszy sąsiad trafiał do kieszeni nowego właściciela. Ale amarantowy guzik się nie poddawał. Miał w sobie nadzieję, która świeciła jak mała lampka w najciemniejszą noc.
I tak aż pewnego dnia do pasmanterii cicho wszedł mały chłopiec. Miał jasne włosy i brązową bluzę z dużym kapturem. Rozglądał się uważnie, jakby szukał czegoś bardzo ważnego. Dzień dobry, powiedział nieśmiało. Czy ma pani duży amarantowy guzik? Serce guzika zabiło mocniej. To moja chwila, pomyślał. Wyprężył się jak nigdy wcześniej. Zabłysnął jak gwiazda. Mienił się tak cudownie, że inne guziki aż się odsunęły, zostawiając mu przestrzeń. Janka z uśmiechem na twarzy sięgnęła po niego i podała chłopcu. Ten jest wyjątkowy, powiedziała z czułością. I tak nasz bohater został wybrany. Jeszcze raz spojrzał na półki pełne przyjaciół i mrugnął do nich oczkiem. Czuł, że właśnie zaczyna się jego wielka podróż. Choć nie wiedział jeszcze, dokąd trafi i co go czeka, jedno było pewne. Jego marzenie właśnie się spełniało. Ale co się wydarzy dalej? Gdzie poprowadzi amarantowego guzika ta podróż? Jakie nowe przygody czekają na niego w świecie? To dopiero początek jego niezwykłej wędrówki. To już koniec tej bajki. Ale nie martw się. Wkrótce opowiem kolejną. Twoja bajkowa ciocia Lila. Dedykuję Jance, która potrafi zszyć nawet najbardziej potargany dzień.